Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Chciałabym mówić o emigracji ogólnie, gdziekolwiek i o emigracji do Australii, jako że żyję już w Australii 28 lat. Jak ja opuszczałam Polskę, to była wówczas jeszcze Polska komunistyczna, nie było żadnych perspektyw i szans, ani widoków na to, że sytuacja się zmieni i w poszukiwaniu lepszego życia, lepszych warunków po prostu uciekliśmy. To jest bardzo długa następna historia. Któregoś dnia opowiem o tym, jak uciekliśmy. Było to niełatwa eskapada. Wielu ludzi, którzy żyje za granicą, wie o tym, że to nie były łatwe czasy. W tej chwili Polska jest wolna. Każdy może jechać, gdzie jego serce zapragnie. Polska bardzo dobrze radzi sobie w tej całej sytuacji tego kryzysu gospodarczego, ale ludzie mają prawo wyboru i szukania lepszych perspektyw. Tak się złożyło, że mieszkam w Australii. Był to wybór kompletnie przypadkowy, właściwie nieprzypadkowy, bo mój mąż chciał pojechać gdzieś daleko, gdzie byśmy byli daleko od komuny i Australia wydawała się najdalszym krajem oddalonym od komuny. Także wybraliśmy Australię i tak się złożyło, że w dzisiejszych czasach Australia jest najlepszym krajem, w którym można się znaleźć. Mimo że kryzys jest ogromny w Europie, w Ameryce, u nas tego kryzysu nie czuć, bo Australia jest bardzo młodym krajem, dopiero ma przeszło 200 lat i cały czas ludzie przyjeżdżają tutaj, kraj się buduje, trzeba wielu rąk do pracy, a poza tym Australia jest niesamowicie bogata w minerały i kopalnictwo i rolnictwo utrzymuje kraj. Australia jest potęgą produkcji pszenicy. Western Australia, która mi się wydawała, że jest kompletnie sucha, jest jednym z, nie pamiętam, nie chcę powiedzieć, ale jednym z największych producentów pszenicy na świecie. My dostarczamy bardzo dużo jedzenia do Azji, także u nas pracy jest dużo i w tej chwili całe masy ludzi z Europy, z Ameryki i z różnych zakątków świata chcą się tutaj dostać i przyjechać. I na pewno bardzo wielu ludzi w Polsce o tym myśli również i zastanawia się, czy przyjechać do Australii, Ameryki, Kanady, czy jechać do Anglii.
Ciężka to decyzja, szczególnie jak człowiek nie ma pojęcia, gdzie, w którym miejscu stoi i jakie to życie będzie, jak się ułoży. Australia jest młodym krajem, tak jak powiedziałam, także zaadoptowanie się tu jest na pewno łatwiejsze niż w krajach starszych, ponieważ w młodym kraju nie ma jeszcze tak mocnego społeczeństwa, jest zdecydowanie łatwiej się zasymilować. Wiele razy jak przyjeżdżam do Polski, ludzie się pytają, czy bym wróciła. Nie, nie wróciłabym. Gdybym miała jeszcze raz zastanawiać się, czy emigrować, to bym się zastanowiła, szczególnie w tej sytuacji, kiedy Polska jest w tej chwili krajem wolnym. Nie jest to łatwy kawałek chleba. Emigracja według mnie jest chyba najcięższą chorobą, jaką człowieka może spotkać. Tęsknota nigdy nie ginie i zostaje w nas do samego końca prawdopodobnie. Ona łagodnieje z czasem, są gorsze czasy, lepsze czasy, ale ta tęsknota istnieje i tam, gdzie człowiek zostawił swoje młode lata, tam zostawił serce. Czasami na pewno ekonomicznie żyje się lepiej, dużo lepiej, ale uczucie tęsknoty jest silne. Dla mnie w tej chwili powrotu nie ma, ponieważ ja tu mam całą rodzinę, moje dzieci, moich rodziców, moją siostrę. Wszyscy my tutaj żyjemy i ja bym musiała wszystko od początku zaczynać, ponieważ ja nawet nie znam układów, jakie w Polsce w tej chwili istnieją. Dobrze się żyje, jest to bardzo przyjazny kraj, bardzo, bardzo komunistyczny bym powiedziała, ponieważ jest tutaj ogromna dbałość o człowieka na każdym kroku i ludzie sobie wywalczyli pewne przywileje i życie przez to jest zdecydowanie bardziej uregulowane i jest łatwe. Jedna rzecz, która bardzo mocno przeważa też nad niewracaniem do Europy, to jest klimat. Australia jest chyba jedynym krajem w tej chwili, w którym można mieć przez cały rok pogodę letnią, 25-26 stopni. Jeżeli się chce podróżować, to można jechać razem z pogodą. Jak są u nas sezony, ja mieszkam w Western Australii. Western Australia, w Perth mieszkam, jest najmniejszym stanem, znaczy obszarowo jest największa, ale jeżeli chodzi o zaludnienie, jest najmniejszym stanem. Jest nas tylko tutaj 2 miliony na tym terenie i dużo ludzi podróżuje i U nas są sezony, jest zima, jesień, lato i wiosna. Nie są one tak kontrastowe jak w Europie, ale cały czas istnieją. Zima potrafi być dokuczliwa, bo w nocy temperatura spada bardzo często do 5-6 stopni. W ciągu dnia osiąga 20 parę stopni, ale dzień jest krótki. O godzinie w zasadzie już po 5 się ciemno robi, o 7 dopiero słońce wstaje, także dzień jest bardzo krótki. Wystarczy 1000 kilometrów pojechać do góry od Perth i już dzień będzie o 2 godziny dłuższy, już temperatura będzie lepsza. Także bardzo wiele ludzi, którzy pracuje w Australii i żyje, na emeryturę wybierają podróżowanie, kupują karawan, motorhome i jadą i żyją po prostu jak cyganie. Podróżują i ja należę również do nich, taki jest mój plan. Mam taki duży motorhome i któregoś dnia ruszę i pewnie przez wiele lat nie wrócę. Spotykałam ludzi, którzy siedzą na północy, u góry, to znaczy, i wyjechali na 2 miesiące i po 4 latach jeszcze nie wrócili. Można jechać z temperaturą i mieć cały czas 27-28 stopni i piękną pogodę. Do tego Australia jest krajem bardzo rozwiniętym, więc wszędzie jest opieka lekarska, wszędzie można dostać jedzenie i mimo że są tereny kompletnie dzikie i niebezpieczne, to w miejscach, gdzie jest cywilizacja, wszystko jest dostępne. Nie ma drugiego takiego kontynentu, bo Ameryka, mimo tego, że jest też duża i też można podróżować, nie ma takiego klimatu, ponieważ żeby mieć lato, to trzeba byłoby jechać do Meksyku, a tam już nie jest bezpiecznie. Kanada ma bardzo długie i mocne zimy. South Africa jest też bardzo podobny klimat jak w Australii, ale niestety nie jest tam bezpiecznie. Także Australia jest jedynym takim krajem, że na emeryturze możemy sobie jak cyganie jechać i żyć swobodnie, gdzie nam się podoba. Także pogoda jest bardzo dla nas dużym wymiernikiem tego, żeby tutaj żyć. Lubimy ciepło. Prawda jest, że latem potrafią przyjść upały, ale wszyscy mają blisko do oceanu i plaży. Na plaży nigdy nie jest tak gorąco, a poza tym można się ochłodzić w oceanie. Wszystkie sklepy, urzędy mają klimatyzację, większość domów ma klimatyzację i w jakiś sposób te upały przeżywamy, a ogólnie nie ma ich nigdy więcej niż 2-3 tygodnie w ciągu całego roku.
Powiem szczerze, że mi zimno bardziej dokucza zimowe i nie znoszę zimy. I jak jest zima, to bardzo chętnie jadę do góry albo do Indonezji, gdzie jest ciepło, bo zima trwa też około 4 miesięcy i potrafi dokuczyć tymi chłodnymi wieczorami. Także do Polski bym nie wróciła. Jeżeli ktoś myśli, czy emigrować, czy nie, to nikt nie odpowie na to pytanie. Każdy musi sam taką decyzję podjąć. Nie jest to łatwy kawałek chleba, ale na pewno można sobie ekonomicznie polepszyć życie i mieć zdecydowanie lepszy układ. Będę starała się codziennie nagrywać jedno wideo i będę opowiadała o, ja sobie gdzieś tutaj cały plan napisałam, na różne tematy i każdy temat będę w jednym epizodzie poruszała. Opowiem, jak nauczyć się języka angielskiego, to znaczy jak ja się jego nauczyłam, prawie nie odczuwając tego, w jaki sposób można wynająć dom, jak wygląda praca w Australii, jak wygląda kupno domu, jak wygląda sądy i prawo, jaka jest protekcja klienta w Australii. Ja trochę mam doświadczenia na ten temat. Ja po tych 28 latach pracowałam w wielu miejscach, różne przeżycia miałam i będę opowiadała na bazie swoich doświadczeń to, czego się nauczyłam i to, co zaobserwowałam, jak wygląda szkolnictwo australijskie. Wychowałam trójkę dzieci, w tej chwili wychowujemy piątkę wnuków, także szkolnictwo dla mnie też jest, jestem dosyć w tym obeznana. Zdrowie, jak wygląda opieka zdrowotna, co my tutaj jemy, jakie jest jedzenie, koszty życia, jakie są zarobki, transport, no i nawet może o odejściu, o emeryturze, ponieważ ja już też jestem w wieku emerytalnym i o tym coraz częściej myślimy. Także zapraszam bardzo serdecznie wszystkich do mojego kącika Hani na pogawędki, na posłuchanie, jak kogoś interesuje jakiś temat. W następnym wideo nagram o tym, jak się nauczyć języka angielskiego. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.